Pandemia jako zjawisko, które w dużej mierze dotknęło nas wszystkich i w, mocno wstrząsnęło psychiką, tak bym powiedziała. W tym w zakresie depresji także odcisnęło swoje piętno. Szacuje się, właściwie jeszcze przed pandemią mówiono o tym, że mniej więcej półtora miliona Polaków choruje na depresję. Po pandemii czy w trakcie pandemii te wartości wzrosły dwukrotnie, czyli mówimy o trzech milionach osób cierpiących z powodu depresji. Nasilają się problemy związane z izolacją, związane z zaburzeniami relacji międzyludzkich, z tym, co jest wynikiem też kwarantanny, czyli tego, że ludzie nie mogli się kontaktować ze sobą, nie mogli na taką skalę, na jaką wcześniej to robili, być po prostu w relacjach. I to poczucie osamotnienia, to poczucie właśnie wyizolowania bardzo się dużym cieniem położyło na zdrowiu psychicznym dorosłych, ale też dzieci. Depresja jako choroba może dotknąć każdego i tutaj nie ma z jakiegoś szczególnego zróżnicowania czy, czy takich warunków, które by mówiły, że jak jest się nie wiem, dzieckiem, to tego nie można mieć, jak jest się dorosłym, to można mieć, a starszy człowiek też nie. Więc każdego może dotknąć depresja, chociaż oczywiście jak dotychczas prowadzono różne obserwacje, to wyłaniane były grupy, które mogły częściej doświadczać tej choroby. Mówiono o tym, że osoby będące w wieku między trzydziestym piątym a, między trzydziestym piątym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia są bardziej narażone na depresję. Mówiono także o tym, że kobiety bardziej są narażane na depresję i to wynikiem jest tego, że mają większą emocjonalność, czy w ogóle wrażliwość emocjonalną, ale także tego, że różne zmiany hormonalne, które przez całe życie u kobiety zachodzą, też mogą skutkować takimi zmianami nastroju. Prowadzone były badania przez grupę naukowców z Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego na temat uwarunkowań występowania depresji i lęku uogólnionego właśnie w czasie pandemii i okazało się w tych badaniach, że grupą najbardziej narażoną na depresję jest grupa, która dotychczas nie była wymieniana jako ta najbardziej zagrożona, grupa osób w wieku od dziewiętnastu do dwudziestu czterech lat, a także tych osób, które będąc właśnie w czasie pandemii narażone na kwarantannę, izolację, stratę czy pracy, czy takiego zabezpieczenia finansowego, czy chorowały, czy ktoś z ich bliskich chorował, czy w końcu no, straciły kogoś bliskiego w związku z pandemią, to te dwie grupy były wskazywane jako te grupy, które są bardziej narażone.